Nie śpisz?
Nie.
Co się stało?
No, siedzimy we sześciu i nie śpimy.
Ja.
No, jak widzisz.
Siedzimy w sześciu i nie śpimy, mówi.
Siedzimy w sześciu i nie śpimy, sam w pokoju siedzi. O nie, no nie, no kurwa, wychodzę z tego meczu, nie.
Magiera, grasz lasza we wtorek? Czy tam środę, czy kurwa w czwartek? Kiedy?
Środa, czwartek.
Środa, czwartek.
No. We wtorek, nie, bo jutro jest.
Nie wiem.
Co kurwa nie wiesz? No albo wiesz, albo nie.
No to nie wiem.
<laughs> Ale nie no.
Idź do środka, będzie lepiej.
Ale nie regeneruje się, muszę coś
Jadłeś na maksa?
Nie, nie zjadłem.
Chcesz maliny?
Malik spadł do... kurwa... Chcę maliny, <laughs> ale Malik spadł kurwa do ogniska.
On mnie wrzucił do ogniska, idioci.
Kurwa, ten Markelow jest takim gównem, kurwa, chłop. Na tych wallhackach, kurwa, nie potrafią grać. Szmaty, taki jak Tomek, kurwa, drugi frajer. No bez kitu, kurwa, no grają na tych wallhackach, kurwa, strzelać nie potrafią, śmiecie.
Dobra, oni raczej nie powinni wziąć, jeśli się nikt nie wyjebie i cofnij do bazy.
O!
Dobra, cofnij do bazy, do bazy, do bazy, do bazy, do bazy.
No idź do tej bazy, kurwa, debilu! Ci zajebie zaraz frajerze jebany.
No kurwa idź do bazy!
No bo się kłasz po, po, po H P jebany debilu! Jezu, no mamy kurwa okienko
Ale jeszcze potrzebuję dwieście golda, no.
Rozumiesz? Jesteś takim idiotą, mówię ci coś, a ty kurwa udajesz, że nie słyszysz. Ja pierdolę. Jest jebane okienko czasowe.
Też masz pół H P, jakoś się do bazy kurwa nie cofasz.
Trzy, cztery głosy, nie, trzy głosy na ciebie, dwa na mnie.
I tak przegraliście już.
Na mnie zagłosuj, zagłosuj na mnie.
Ale jesteście frajerzy.
Nic nie ruszyło do przodu niestety.
Hachi, hachi.
I właśnie wiesz co ona zrobiła dzisiaj?
Co?
Zamiast zaprosić Sebę, to ona z chłopakami poszła się najebać zamiast Seby. Ale zajebali się, co jest?
Ale klasa, pa, pa, pa.
To picz był na początku.
Normalnie czułam, jakby rosło mi w brzuchu drzewo iglaste. To było okropne.
Jak kiedyś Bombaj?
Nie.
To nie pij.
A co to?
Gówno.
<laughs> Super.
Kurwa.
Olek, wszystkie te zalety, co, co, co gra jest zajebista, to mówisz, że jest chujowe, dlatego kurwa nie
Boże, no pod jednym przyciskiem powinna być petarda, a nie pod jakimś kurwa trzema przyciskami naraz.
Nie wiem. Mówi, że parkour jest chujowy w tej gierce, Tomek, zgadzasz się?
Nie wiem, co ty mówisz, bo mi za głośno gada ten Spike spierdolony.
To jest?
Olek powiedział, że parkour w tej grze się.
Czekaj, bo cię nie słyszę, bo ja tak samo teraz mam intro i jest takie głośne, że...
No i dobrze.
Ale to ja mówię specjalnie, że kurwa po trzy razy, ja was wszystkich słyszę, też mi gra działa głośno.
Michała.
Ale ja mam to intro!
Zdejmijcie te słuchawki, debile.
Ja mam cię przyciszonego specjalnie, bo krzyczałeś ostatnio.
Zdejmijcie te słuchawki, kurwa.
Ja nie mogę cię mieć głośno, bo ty kurwa kichasz, kurwa harczysz i jeszcze inne gówna
W tych słuchawkach
Ty, to ty może masz mi mizo, mizo, mizofonię, może masz.
robisz.
No i chyba jest, posiadała miz- mizofonię.
Chyba tak.
Trzeba leczyć. Musisz właśnie, tak, musisz sobie właśnie wziąć Michała jak najgłośniej i próbować wytrzymać.
Że ja?
Jak będzie kichał, chuchał, chachrał i walił wiadro, to ty musisz myśleć o czymś przyjemnym.
No dobra.
Teraz ci zademonstruję.
Jeszcze nie.
A ja wiecie, że ten? Seba, wiesz, że mi się nie zapisał save? Muszę znowu to robić?
Aha. Czemu ci się nie zapisał?
Nie wiem. Graj, rozegraj kampanię. Jest nowa gra tylko.
No za gierka, jak się save'y nie zapisują.
No dobra, no to ja też muszę zrobić prolog znowu jeszcze raz. X dwa D.
Na chuj jeszcze raz.
No bo mówię ci chyba, że się save nie zapisał.
Chyba kurwa nie słyszysz, Michał, co?
A. To musicie kurwa
<laughs> Za
Chyba, chyba,
Kurwa głośniej trochę.
głośno gra ci działa.
To wiecie, że możecie tak gierkę przechodzić dziesięć razy, dopóki czegoś nie zrobicie, żeby mieć to cały czas.
chyba wyjmij te słuchawki, co? Chyba Michał musi wyjąć słuchawki.
To jeszcze jest long.
Ej, z longa mnie bije, z longa mnie bije.
Drugi jest chyba.
Chyba long.
Co? Jest long.
Long. O kurwa. Co ty mu zrobiłeś?
Nie no kurwa, no on ma trzydzieści dwa creepy, no.
Poszła gdzieś w pizdu na miasto i będzie dzwonić do Śmieszka tylko po to, żeby ją przewieźć do domu.
Co jest? <laughs> Ja
Wyobraź sobie, jak masz taki hobby, wypierdalasz gdzieś,
Nie no, że Michał już takie rzeczy mówi? <laughs> Że już Michał takie rzeczy mówi?
wypierdalasz za miasto dwadzieścia kilometrów
Michał, przestań mówić, proszę cię.
i dzwonisz sobie po taksówkę.
Jezu.
Dawaj, ja tu ofensywnego healka zaraz zagram. Ta, healek. O.
No.
Właśnie słuchajcie, miałem taką sytuację, nie? Miałem wam powiedzieć, ale myślałem, że będzie na shotach, no, ale mam nadzieję, że nie. No i słuchajcie, miałem taką sytuację właśnie związaną z waleniem konia, nie?
No.
Oglądam z takiego pornosa fajnego, nie?
No.
No i słuchajcie, no i leci nutka w tle, nie? No i znam tą nutkę, mówię, nie? Ty, a słucham kurwa dalej, a tu jeszcze nie dość, że w pornosie leci ta nutka, to jeszcze u mnie na komputerze idealnie ta sama, ty. Ale kurwa schiza. Brąz trzy i gra Kajsą, Yumi, Nami, Morganą. Na pewno bez, bez kitu Sarenka to jest.
Zapytaj jeszcze, jak ma na imię, kurwa.
Siema Sarenka.
Nie siema, tylko siema.
Siema Łosiu.
Chcesz lepszą rangę?
Napisz jej tak, siema Łosiu.
Nie, no najpierw zapytaj, jak ma na imię, a nie od razu. No, już kolega, obrońca koń na białym rycerzu przyszedł.
Obrońca. Koń na białym rycerzu.
Dawaj, zabijamy tego Garena.
Chyba Drake'a biorą, Drake'a biorą, dżungler.
Dobra, ja biorę topa. Bierz go do końca.
No to dawaj, Nie mam, przecież już go stał.
Dobra, to musi nam pomóc Kajsa.
Ej, wchodzimy tu, Franek?
No,
Dobra, dawaj, jazda, kurwa.
Erkę mam, właśnie tam, właśnie tam, wpierdalaj.
Da, Shen ma erkę jak ktoś.
O kurde.
O, ukradł, ukradł! Garen się tepa.
Boże, ale one
Ja dopiero idę.
Go.
Ej, on nie do zabicia jest chyba.
No kurwa, zrobicie coś?
Garen.
Gdzie jest Viego?
No idę.
Wiego rucha kolego.
Dobrze, szef.
O. Szósty level mam normalnie, tak o.
Już masz szósty, ale zapierdalasz.
No, zaraz erkuję w kogoś.
No, Sen ma chyba S D.
Po co ty Heralda zarzuciłeś? Ja pierdolę, no Viego bez kitu rucha Koliego.
Ile ten Garen bije?
Ja pierdolę, co za ziomek. Nie dość, że Heralda zmarnował, to jeszcze się wyjebał.
Chodzę znów tobie po głowie. Za krokiem krok, tup, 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 tupet masz, nie powiesz. Chodzę znów, chodzę. Mm, ona nie jest fajna.
No, Nie no, włącz tego Team X. Tego Team X włącz, to było fajniejsze.
No włącz, zarapuj i sobie szotuj to. A dawaj później parodię.
Nie, nie, zwrotka szefa, cicho.
Leksiu nie Leksi, wjeżdżam na grubo koparę i bewsztyk, yeah, wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz misianko, yeah, wow, jedę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, yeah, wow, nie większy w rodzinie, nikt was już nie zmieni jak w poprzednim teamie, yeah, wow. Seba, podoba ci się jak śpiewam?
No, brak mi słów po prostu.
A chcesz, chcesz na żywo?
Moja matka słuchała i mówiła, że za głośno.
<laughs>
Musiałem wyciszyć głośnik.
Nie, ale teraz, teraz, teraz już, teraz za drugim razem to wjechała tak, że perfekcyjnie z tym, z teledyskiem, bo ona to śpiewa.
Siema, debilu, ja mam piąty level już, elo.
<laughs> I tak przegrasz. Zobacz, ten Garen takie oro robi. On jedno zabicie jest. Jeszcze go Lulu zerkuje zaraz, to <laughs> już w ogóle. No.
Ale oro na tym Garenie!
To niezły Nunu.
Ja pierdolę. Dobra, Seba, mów kto cię zabił. Prosto.
Tomek.
Nie mogę! No nie mogę!
No i co? Żółty. Żółty pies.
Żółty pies.
Pies ogrodnika, jebany, chciał wszystkich wy wydymać. <laughs> Ale Fred go wydymał, prosto.
Niemiłe Seba to było. A ja się tak starałam i wyłączałam to światło cały czas.
Ale czyli to była Ada po prostu z Tomkiem, tak?
Tak. To nie był Kuba.
Zaczęliśmy sobie wysłać takie filmiki na snapie. I w końcu wzięła go do ręki i mówi, patrz, jest ze mną Olek.
Nie, no tak to dwuznacznie brzmiało w ogóle. <laughs> Zaczęliśmy sobie wysyłać.
Ona wzięła go do ręki.
No.
Rób szoty Seba.
Tak.
Nie no, Uber nam przywiózł.
W Warszawie?
Loczek zrobił.
Nie, Loczek nie zrobił, Loczek to kutas.
Szotuj to Seba.
Pokazać wam
Szotuj go. A nie tylko mnie szotujesz.
Dobra, dobra.
Patrzysz? Pa, pa, pa.
O, Derek ma misję.
O kurwa.
Wyjebałeś się.
Ty, no bo on jakiś kurwa psycho... O, ale mu zajebałem kopa, wziąłeś to?
No ta. Chłop przy nodze piłkę prowadzi, kurwa. A nawet nogi nie ma. Ha. Ło, ło, szotuj to.
Ha.
Widzowie, szotujcie.
Ale dał.
Kurwa, drifterzy!